Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Zajączkowska, odpowiedzialna moda kropka p l. Przychodzę do Państwa dzisiaj z zaproszeniem. Już dwunastego grudnia o godzinie dziewiętnastej spotkamy się po raz drugi, żeby porozmawiać o odpowiedzialnej modzie. Będzie to spotkanie w ramach Digital University i BeEco i o godzinie dziewiętnastej dwunastego grudnia porozmawiamy o tym, jak wprowadzać zmiany w naszych codziennych zakupowych, odzieżowych wyborach, aby były one bardziej odpowiedzialne, ale dalej satysfakcjonujące i takie pełne kreatywności. Na pierwszym spotkaniu, na pierwszym webinarze rozmawialiśmy o, ym, szczegółowo o wpływie mody, mody na świat, takim ekologicznym, społecznym, ekonomicznym, kulturowym. No a na tym najbliższym spotkaniu skupimy się na tym, jak tą relację z modą budować w sposób odpowiedzialny, ale też taki autentyczny i po prostu dający radość, bez wyrzutów sumienia. Będzie o materiałach, będzie o certyfikatach, będzie o pomysłach na odgruzowanie własnej szafy, ale też o tym, jak komunikować młodym ludziom te różne ważne aspekty dotyczące mody, szybkiej mody, stylu, autentyczności, no i w ogóle kontaktu z markami i całego tego odzieżowego zamieszania, w którym wszyscy jesteśmy. Także zapraszam, wypatruję Państwa. Do zobaczenia.